Castaway Survival!
Pewno ktoś z tego remix jakiś zrobi. Remix jakiś zrobi, remix jakiś zrobi, remix jakiś zrobi. Edziu!
Ha, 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 ha!
A, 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 a. Baśka, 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 Baśka.
O! Jestem trolem. Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie.
Zdzisław i Marian.
Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie. Jestem trolem. Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie.
Sperma, sperma, sperma.
Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie. Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie.
A, słodziaku.
Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie.
Mleko się cycka.
Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie. Śmiejmy się ze mnie, śmiejmy się ze mnie. Jestem trolem.
Krzysiofilia, teofilia. Krzysiofilia, teofilia. Krzysiofilia, teofilia. Nie, nie, Boże, nie. Limuzyna księdza. Przeleciałeś mnie, przeleciałeś mnie. Kinder niespodzianka! Chodź do plantacji, chodź na dół, chodź tu, chodź na dół. A nie, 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 nie.
Stringi. Wypiłem i teraz śmierdzę. Wypiłem i teraz śmierdzę. Stringi.
I, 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 i.
Stringi. Kurczokrów. Dobre?
Ale fajnie jesteśmy. Wii!